Witam na meczu, tutaj Qbsson oraz...
Oraz Maras.
Oraz Przemas.
I już chyba gol będzie, zaraz tak, już gol jest. Co na to Przemas?
Wspaniała akcja, trzeba zauważyć, że ten strzał, tutaj pokozłowana piłka od ziemi, pięknie uderzona, odbita od główki. Trochę nieudolność obrońców chińskich, ale jednak chińscy napastnicy to jest...
Tak, zgadzam się, Maras, powiedz coś.
Tak, jednak Chingong Ku to jest dobry gracz, on grał w wielu poważnych klubach Ligi Chińskiej i on po prostu, on wie, jak strzelać takie bramki.
Dobrze, widzimy w tym meczu, że naprawdę wszystko jest pod kontrolą Chin w stosunku do Chin, bo Chiny tutaj widać, o proszę, tutaj takie podkozłowanie piłeczki i wpada piłeczka do brameczki. Jest gol.
Ja nie jestem pewien, czy ten mecz nie jest ustawiony, bo tutaj ta główka była taka dość wątpliwa. Nie wiem, nie jestem pewien, trzeba to zbadać, trzeba to zbadać. W Chinach różne rzeczy się dzieją.
Tak, tutaj, ale już kolejna akcja, więc musimy przerwać niestety i chyba gol!
O, tak!
Gol, tak!
Tak, znowu Chiny strzeliły Chinom bramkę. Znowu piękna akcja Qinggong Ku.
Przepraszam, muszę tutaj cię poprawić, bo inne Chiny strzeliły innym Chinom. Znaczy tym samym Chinom, co wcześniej strzeliły, teraz Chiny strzeliły.
No tak, przecież mówię o tych Chinach przecież, no. Nie pouczaj mnie, proszę ciebie.
No to czyli ogólnie jest 1-1, tak w skrócie mówiąc, które Chiny z którymi Chinami grają i kto komu strzela bramki.
Skomentujesz akcję, może skomentujesz akcję.
Tak, no akcja w tym wypadku, piłka była bardzo trudna.
Dziękujemy! Tutaj akcja jest naprawdę gol po niej.
Tak, i proszę zobaczyć, jak piłka pięknie wpada do bramki.
O, teraz już chyba będzie rzut wolny. Tutaj prawie ma zdjęte spodnie, znaczy tak na stringi, 1-1 przypominam, 30 minuta, 31. I tutaj, co tu robi sędzia, powiedz nam?
No sędzia tutaj próbuje uspokoić zawodników, pokazuje im, gdzie powinni stać.
Dziękuję! <laughs> I tak, proszę bardzo, piękny strzał. O nie, nie strzał!
Ale to będzie chyba tak jak myślałem, to jest zmyła, jest... 2-1, 2-1!
Nie było spalonego, nie było! Proszę państwa, cudowny nowy wynik!
Dobrze, a teraz Przemek, proszę nam powiedzieć tutaj, Przemas, komentator Przemas.
Ja chciałem zwrócić uwagę, jak wspaniali są chińscy kibice. Bramkę strzelił Lee Chong-soo, tak dla wiadomości wszystkich nas, którzy i tak nie wiemy, co to oznacza.
Drobne ploteczki transferowe. Lee Chun-soo prawdopodobnie przejdzie w przyszłym sezonie do innego klubu.
Słyszałem, że to może być nawet i Liverpool na miejsce Dudka.
O tutaj koniec meczu, tak? Prawdopodobnie to jest koniec meczu. Chiny, Chiny 2-1, 1-2, 2-1. Nie wiadomo w sumie jak to jest, jak to jest.
Myślę, że jednak to jest 1-2, tak jak tutaj chińscy realizator.
Proszę bardzo, w Chinach wszystko się od tyłu pisze, więc to jest 2-1.
Tłumacza, prosimy. Tak, 2-1 albo 1-2, jednak...
Zwracam honor Marasowi, to może być tak faktycznie.
Dziękujemy bardzo. Tutaj to komentował Qbsson.
Maras.
Oraz...
Oraz Przemas.
Dziękujemy, oddajemy głos do studia TVP1.